Ja mam pytanie dotyczące Trójmorza. Czy ten pomysł już upadł? No bo mieliśmy heksagonale, nie miało to przywództwa, Niemcy to rozwalili. I teraz pytanie, obiecywał nam prezydent amerykański, że się, że będzie ten pomysł wspierał, a tymczasem mamy zajęcie sprawą cztery cztery siedem. Czy to już jest po tym pomyśle?
Jest, wie pan, ten pomysł nigdy nie wyszedł ze sfery projektów. Ten pomysł nigdy nie wyszedł ze sfery projektów, między innymi z braku dostatecznego zainteresowania ze strony Stanów Zjednoczonych, a tylko Niemcy potraktowały go bardzo poważnie. Dlaczego? Dlatego, że projekt Trójmorza, jeśli by został zrealizowany, zagraża trze, dwóm przynajmniej ważnym interesom niemieckim. Przynajmniej dwóm. Po pierwsze, podważa w sposób trwały niemiecką hegemonię w Europie. Po drugie, blokuje program budowy czwartej Rzeszy, w który Niemcy tyle już zainwestowały. I Niemcy potraktowały ten projekt poważnie. Najlepszą ilustracją tego, że go poważnie potraktowały, że zgodnie z taką indiańską zasadą, jak nie możesz ich pokonać, to przyłącz się do nich. Niemcy zgłosiły akces do Trójmorza. Przecież Niemcy zgłosiły akces do Trójmorza jesienią roku dwa tysiące osiemnastego. I Polska była jedynym potencjalnym uczestnikiem tego projektu, która, który wyraził zadowolenie. No to trochę mnie to zdziwiło, muszę powiedzieć, bo prezydent Duda w imieniu Rzeczypospolitej Polskiej wyraził zainteresowanie tym, tym pomysłem. No to nie wiem, co on tam właściwie. A prezydent Duda czasami mówi dziwne rzeczy, na przykład, że każdy z nas ma kroplę krwi żydowskiej. No, w takich sprawach to każdy powinien wypowiadać się we własnym imieniu. Bo na przykład jak Aleksander Kwaśniewski twierdzi, że nie ma duszy, to ja mu wierzę. No kto może takie rzeczy wiedzieć lepiej od niego, prawda? Zresztą to wystarczy patrzeć na niego i widać, że to prawda chyba. Więc no, dlatego, dlatego <laughs> no, taki, taki mam pomysł. Ale wie pan, to tak jak każda sprawa może zmartwychwstać przy odpowiednich tam warunkach zewnętrznych. Tak jak to się mówi, że każda myśl raz rzucona w powietrze prędzej czy później znajdzie swojego amatora. Rzeczywiście dla państw środkowej Europy to by była jakaś propozycja takiego, no przynajmniej częściowego wybicia się na niepodległość, bo alternatywą to jest po prostu generalna gubernia. No to nie taka, żeby tam teraz wróciły te metody, że tam będą kogoś mordować. Nie. Dzisiaj już wszyscy wiedzą, że nie opłaca się swoich niewolników mordować.